O, dzień dobry. Zostawiłem właśnie wodę. O. A, wyspałem się. Właśnie. Do opieki. Opieka była wczoraj. Że butelka w śmietniku leżała. Jak to stara. I dwie reklamówki. Całe to wszystko. Ktoś podrzucił tu na... Ale to co tam? Mnie on nie interesują. Oni mi nic nie dają. Niech oni pilnują tych, co... A byłem koło właśnie wczoraj, przedwczoraj, jak szedłem do fryzjera, to właśnie na rogu koło sklepu spał na ławce, pijany. Policja stał, stała. A szedłem, przywitałem się. A, a jak powiedzieli, <laughs> to pozdrawiam tych policjantów. O, mówią, o, podatki płacę. No bo płacę. Ja co miesiąc płacę podatki. I z tego powodu jestem zadowolony. O, wezmę ten napój. O. Ta opieka wszystkim się interesuje, to ja nie wiem. O, sobie pączka zjem. O, właśnie kup kupowałem w tym sklepie. Hmm. Właścicielka. A jaka ona zgrabna jest. A. Szczuplutka.
O. O. Widzicie? A wezmę, wrzucę. No to. O. Zbieraną pączkę zjem. O. Źle, jak ja, ja źle wyglądam. To sama źle wygląda. Się wtrącają się w życie. To temu właśnie dzisiaj jadę do znajomego, co byłem wcześniej, co mi spodnie dresowe dał, parę, osiem sztuk, całe te, i chce mi pomóc, żebym ja znaleźć, zna kobietę starszą, która ma y, po prostu mieszkania do wynajęcia. Kawalerkę sobie wynajmę, zamieszkam i odpocznę od tego Krzysztofa, bo tu jest. Mhm. Starczy się męczyć. A mówił, że źle wyglądam. <laughs> Źle wyglądam.
Ja zarabiam na swoje życie. I nie musicie się wtrącać w moje życie. Słuchajcie tych. A poszły dokumenty na policję, że ja maile piszę. To sprawdzą, kto to wysyłał. Się okaże się. Niektórzy ludzie to są okrutni. O, jeszcze jadę dzisiaj po drugą komórkę. Będę dwie takie same. Tylko muszę zapłacić, o, za szybko coś się pobiło. dwieście dwadzieścia złotych. Ale i fakturę dostanę. Sami widzicie, jakie tutaj jest życie. To nie dla mnie. Po co mi to? Mi takie bogactwo Krzysztofa to mi nie jest potrzebne. Pączkę jeszcze skończę.
No, miłego dnia życzę. Dla mojej kochanej buziaczki wysyłam.